Zawsze, gdy patrzę w wieczorne niebo, liczę, że zobaczę spadającą gwiazdę. Mówią, że wystarczy wtedy wypowiedzieć życzenie, a ta gwiazda sprawi, że spełnią się wszystkie marzenia. O, tam jest! Szybko, pomyślcie życzenie! O rany! Spójrzcie na te wszystkie marzycielki na niebie! Tak jak ja i wy, one też wierzą, że pewnego dnia wszystkie marzenia się spełnią.
Czuję, że nasze marzenia są już o krok. Coś nas wzywa. Słyszycie? Chyba już czas iść za głosem serca. Czas ruszyć własną drogą. Niech prowadzą was odwaga i dobro, a wtedy każdy cel będzie w zasięgu ręki.
Bądźcie troskliwi i nie wahajcie się okazywać współczucia. Wyznaczajcie szlak, kierując się sercem i na każdym kroku waszej wędrówki miejcie dobro za przewodnika.
Jest w was więcej odwagi, niż przypuszczacie. Szukajcie głębiej, a przekonacie się, że możecie dokonać wszystkiego.
Tylko spójrzcie, spełniły się wszystkie marzenia. Tej nocy niebo jest pełne odwagi i dobroci. Weźcie przykład z księżniczek i królowych. Niech inspirują was w waszej własnej drodze do szczęśliwego zakończenia. A gdy w tej wędrówce coś stanie wam na przeszkodzie, spójrzcie w nocne niebo i odszukajcie najjaśniejszą z gwiazd. Niech was prowadzi. O, tam jest! Szybko pomyślcie życzenie.